Do 7 lipca w Galerii Siedlisko Sztuki w Dziwiszowie można oglądać pracę jednego z najbardziej nietuzinkowych i prężnych polskich malarzy, jakim jest Tomasz Akusz. Wystarczy powiedzieć, że w swoim dorobku ma ponad 900 namalowanych obrazów. W Siedlisku Sztuki zobaczymy ponad 20 prac tego wyjątkowego artysty.
Pochodzą one z różnych cykli, bo purpuraci, strachy, ryty czy demony i anioły. Tak sobie troszkę można powiedzieć ogólnie rozmawiam jakby ze światem, z różnymi zjawiskami. Ostatnio bardzo długo rozmawiałem z Kościołem. Wynikiem tej rozmów jest cykl Anioły i Demony. Był prezentowany po raz pierwszy w Tbilisi w Gruzji na wystawie. Tak się złożyło, że część tych obrazów została, część przyjechała, część się po prostu wyfrunęła, jak to anioły. Ale też są tutaj tematy ryty, czyli ślady postaci ludzkiej, pozostałości po ludziach, co zostaje. Chochoły to do dzisiaj jestem pod wrażeniem filmu Wesele Andrzeja Wajdy i te przepiękne sceny z chochołami do dzisiaj mi po prostu w duszy grają.
Poznaliśmy się bliżej w Tbilisi na wystawie Tomasza Akusza i zafascynowały mnie jego prace. Ogromnie podoba mi się technika, którą posługuje się Tomasz Akusz, niekonwencjonalne rozwiązania i widzę w tym dużo świeżości i wyjątkowości.
Technika impasto, którą posługuje się Akusz, sprawia, że jego obrazy wręcz zamieniają się w płaskorzeźby.
Interesowała mnie przestrzeń nie tyle samego obrazu, ale tego, co się dzieje przed obrazem, więc z obrazu wychodzące postacie trójwymiarowe, dzisiejszy język 3D, chyba tak młodzież mówi. I stąd się wzięły faktury, czyli jakby budowanie trzeciego, czwartego wymiaru.
Dzięki doskonałemu warsztatowi, sposobie postrzegania świata i przenoszenia jego wizji na płótna, to wszystko sprawia, że nie można przejść obojętnie obok jego prac.
To jest malarstwo bardzo estetyczne, bardzo wyrafinowane, świetnie podane, inteligentne. Ja go kocham.
Prace są absolutnie niezwykłe. Możliwość obejrzenia tych prac też jest czymś wyjątkowym. Rzadko zdarzają się tak wybitni artyści w naszych okolicach, więc bez wątpienia jest to wyjątkowa okazja do zobaczenia czegoś niezwykłego i nacieszenia swoich oczu i zmysłów.
Wystawę można oglądać codziennie w godzinach od 9 do 16, w innych godzinach po wcześniejszym kontakcie telefonicznym.